Gdy słyszymy o prześladowaniach, o wojnach i, i o jakichś katastrofach, o zburzeniu tego, co wydaje się trwałe i, i cenne, może w nas się budzić lęk. Jednak dzisiejsza liturgia słowa nie tylko koncentruje się na tych prześladowaniach, ale także jest pełna nadziei. Usłyszeliśmy po aklamacji Alleluja, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. I także pociechę z księgi proroka Malachiasza. A dla was czczących moje imię wzejdzie słońce sprawiedliwości i uzdrowienie w jego skrzydłach. To ciekawe, że Bóg ma skrzydła, w których można znaleźć uzdrowienie. To tak można sobie coś wyobrazić, jak to może wyglądać, takie uzdrawiające skrzydła. Ale też dzisiaj w pierwszej modlitwie mszalnej i też w modlitwie nad darami będzie mowa o tym, że to, co daje radość, to jest, to jest służba Panu, to jest, to jest więź z Bogiem. Zatem, choć te słowa mogą brzmio-, brzmieć jakoś przerażająco, to nie chodzi o to, żebyśmy się trwożyli i, i, i panikowali albo jakoś stali się no właśnie skostniali i, i starali się tylko uchronić przed tym, co ma nadejść, ale wręcz przeciwnie, mamy ufać Panu Bogu i pozwolić, aby On przez nas kształtował ten świat. I, i podobną myśl zawiera dzisiejsze orędzie naszego papieża Franciszka na szósty Światowy Dzień Ubogich. Ono jest dosyć długie, jak na orędzia papieskie, natomiast zrobię skrót. To, co takie najważniejsze, postaram się przytoczyć. Mottem, które papież wybrał na, na to orędzie, są słowa wyjęte z ósmego rozdziału drugiego listu do Koryntian. Chrystus dla was stał się ubogim. I tu trzy kropki, a pewnie pamiętamy, że ciąg dalszy brzmi, aby was swoim ubóstwem ubogacić. Taki trochę paradoks, jak to Jezus może ubogacać swoim ubóstwem. Papież tę myśl w całym liście gdzieś rozwija, nawiązując także do kontekstu, w jakim te słowa padają, a jest to kontekst pomocy mieszkańcom Jerozolimy, u których panował głód. I właśnie Paweł zbier-, organizuje zbiórkę w tych kościołach, w których głosi Ewangelię, właśnie na rzecz wspólnoty w Jerozolimie. I tu w tym kontekście nawoływania do hojności, do, do bycia szczodrym, święty Paweł wskazuje na Jezusa Chrystusa, który staje się ubogim.
Kontekst, jaki kreśli papież Franciszek w tym orędziu, jest z jednej strony przykry, a z drugiej bardzo realistyczny. To orędzie zostało podpisane pięć miesięcy temu, w związku z tym możemy mieć świadomość, że trochę się zmieniło, ale z drugiej strony nie tak wiele. Posłuchajmy. Kilka miesięcy temu świat wychodził z burzy pandemii, ukazując znaki ożywienia ekonomicznego, które mogłoby przynieść ulgę milionom osób wpędzonych w biedę z powodu utraty pracy. Otwierał się pogodny scenariusz, który, nie zapominając o cierpieniu z powodu utraty osób bliskich, przedstawiał wreszcie perspektywy powrotu do bezpośrednich relacji osobowych, do spotkań bez ograniczeń i restrykcji. Oto jednak nowe nieszczęście pojawiło się na horyzoncie, nakładając na świat inny scenariusz wydarzeń. Wojna w Ukrainie dołączyła do wojen regionalnych, które w ostatnich latach sieją śmierć i zniszczenie. W tym wypadku jednak obraz jawi się bardziej złożony ze względu na bezpośrednią interwencję jednego z mocarstw, które nie chce, chce, które chce narzucić swoją wolę wbrew zasadzie samostanowienia narodów. I potem papież, opisując to, co się dzieje, opisując biedę, jaka w wyniku właśnie działań wojennych ma miejsce, stawia pytanie, jak udzielić adekwatnej odpowiedzi, która przyniesie ulgę i pokój tak wielu ludziom zdanym na łaskę losu i ubóstwo. I tutaj papież pokazuje praktykę pierwotnego Kościoła, który organizuje zbiórkę na rzecz tych, którzy potrzebują, jako wyraz troski o ubogich. Także my podczas celebracji mszy świętej dokonujemy tego samego gestu, zbierając wspólnie nasze ofiary, ażeby wspólnota mogła zaspokoić potrzeby najbiedniejszych. Jest to znak, który chrześcijanie zawsze czynili z radością i z poczuciem odpowiedzialności, ponieważ żaden brat i siostra nie powinien odczuwać braku tego, co konieczne do życia. I ten motyw zaspokajania braków niezbędnych, braków tego, co konieczne do życia, będzie się w tym całym orędziu przewijał. W kolejnym fragmencie papież pisze coś, co możemy, mam nadzieję, odnieść do nas samych. Myślę w tej chwili o dyspozycyjności, którą w ostatnich latach okazały całe narody, otwierając drzwi, by przyjąć miliony uchodźców wojennych na Bliskim Wschodzie, w Afryce Środkowej, a obecnie w Ukrainie. Rodziny otoczy-, otworzyły na oścież drzwi swoich domów innym rodzinom, a wspólnoty przyjęły ze szczodrobliwością wiele kobiet i dzieci, aby zaoferować należną im godność.
Jednak im bardziej przeciąga się konflikt, tym bardziej pogarszają się jego następstwa. Narody, które przyjmują uchodźców, są coraz bardziej znużone, starając się, by pomoc była ciągła. Rodziny i wspólnoty zaczynają odczuwać ciężar sytuacji, która wykracza już poza sytuację kryzysową. To jest właśnie moment, aby nie odpuścić i by odnowić początkową motywację. To, co rozpoczęliśmy, należy doprowadzić do końca z tą samą odpowiedzialnością. I tu papież podaje swoje rozumienie solidarności. Solidarność polega bowiem właśnie na tym, podzielić się tym, czego mamy niewiele, z tymi, którzy nic nie mają, tak aby nikt nie cierpiał. I tu znowu następuje rozróżnienie pomiędzy pomocą wypływającą z bycia obywatelem od y, motywacji chrześcijańskiej. Y, I papież pokazuje, że gdy ta motywacja y, obywatelska z poczucia y, odpowiedzialności, wolności, braterstwa i właśnie solidarności y, przestaje wystarczać, dobrze jest wzbudzić sobie motywację chrześcijańską, którą odnajdujemy w wierze, w miłości i w nadziei. Bo właśnie święty Paweł zachęca wtedy do dokonania zbiórki na rzecz Kościoła w Jerozolimie, aby stała się ona znakiem miłości. Zatem szczodrość w stosunku do ubogich znajduje głęboki fundament w decyzji Syna Bożego, który sam zechciał stać się ubogim. I my w tym właśnie mamy Syna Bożego naśladować. W orędziach papieża często znajdujemy takie może potoczne określenia, które jednak poprzez swoją bezpośredniość lepiej zapamiętujemy. I tutaj także coś takiego pada. Wobec ubogich nie uprawia się retoryki, ale zakasuje się rękawy i realizuje się wiarę poprzez bezpośrednie zaangażowanie, które nie może być scedowane na innych. Czasami natomiast może występować pewna forma rozprężenia prowadząca do przyjęcia zachowań nieodpowiednich. I co ciekawe, jakie to zachowanie nieodpowiednie papież podaje? Tym zachowaniem nieodpowiednim jest obojętność. Czyli nie jakaś tutaj dodatkowa krzywda, nie jakieś ich, nie wiem, izolowanie, ale właśnie obojętność, czyli nic mnie nie obchodzicie. I tutaj jedną z przyczyn tej obojętności papież upatruje w przywiązaniu do pieniądza.
Wiemy, że problemem nie jest pieniądz sam w sobie, ponieważ jest on częścią codziennego życia osób oraz relacji społecznych. Tym, nad czym powinniśmy się pochylić i przemyśleć, jest raczej wartość, jaką pieniądz posiada dla nas. Nie może stać się absolutem, jakby był celem nadrzędnym. Przywiązanie tego rodzaju nie pozwala patrzeć z realizmem na życie codzienne oraz osłabia wzrok, uniemożliwiając dostrzeżenie potrzeb innych. Nic bardziej szkodliwego nie może przydarzyć się chrześcijaninowi oraz wspólnocie chrześcijańskiej, jak właśnie zaślepienie przez bożka bogactwa, co w rezultacie kończy się zniewoleniem przez wizję życia ulotnego i zbankrutowanego. No właśnie, to jest, to jest myślę, że bardzo ciekawe i, i zastanawiające, że przywiązanie do pieniędzy może powodować zniewolenie życiem ulotnym, które prowadzi do bankructwa. W jaki sposób zatem naśladować Jezusa ubogiego? Papież tutaj pokazuje dwa rodzaje ubóstwa. Jedno, które realizuje Jezus, i drugie, które jest czymś, czymś zupełnie przeciwnym. To przeciwne upokarza i zabija i, i, i nazywa je papież nędzą zrodzoną z niesprawiedliwości, wyzysku, przemocy oraz niesprawiedliwego podziału bogactw i zasobów. To ubóstwo rozpaczliwe, pozbawione przyszłości, ponieważ narzucone przez kulturę odrzucenia, która nie daje perspektyw ani dróg wyjścia. Jest to nędza, która zmuszając do stanu skrajnego niedostatku, oddziałuje również na wymiar duchowy, który nawet jeśli często jest zaniedbany, to nie przecie, przecież nie z tego powodu, że istnieje czy się nie liczy. Natomiast to ubóstwo, które jest ubóstwem Chrystusa, wyzwala i czyni, i, i czyni, ciekawe określenie, beztroskim. Ubóstwo, które wyzwala, jest tym, które jawi się przed nami jako odpowiedzialny wybór, pozwalający zrzucić ciążący balast i dążyć do tego, co istotne. Yy, czyli ubóstwo, na które się decyduje, ubóstwo, które polega na rezygnowaniu z tego, co mi zbytnio ciąży i które pozwala mi się skoncentrować naprawdę na tym, co jest ważne. Jeśli On dla nas stał się ubogim, to nasze życie jest oświecone i przemienione i nabywa wartość, której świat nie zna i nie może dać. Bogactwem Jezusa jest Jego miłość, która nie zamyka się na nikogo i wszystkim wychodzi na spotkanie, a szczególnie tym, którzy są usunięci na margines i pozbawieni tego, co konieczne.
Papież kończy swoje orędzie nawiązaniem do świętego brata Karola de Foucauld, który wyrzekł się wszystkiego, aby pójść za Jezusem i który prowadził życie pustelnicze najpierw w Nazarecie, potem na Saharze. I papież mówi, żeby dobrze nam uczyni przemyślenie jego słów. Te słowa świętego Karola de Foucauld mają także stanowić jakąś zachętę do zaangażowania się na rzecz ubogich, właśnie przejście od tej retoryki do prawdziwego zakasywania rękawów i działania. Nie gardźmy ubogimi, małymi, robotnikami. Nie tylko dlatego, iż są oni naszymi braćmi w Bogu, ale również dlatego, że w sposób doskonalszy naśladują Jezusa w Jego życiu zewnętrznym. Oni ukazują nam doskonale Jezusa, robotnika z Nazaretu. Są pierworodnymi wśród wybranych, pierwszymi wezwanymi do żłóbka Zbawiciela. Byli codziennymi towarzyszami Jezusa, od Jego urodzin aż do śmierci. Czcijmy ich, czcijmy w nich obraz Jezusa oraz Jego świętych rodziców. Przyjmijmy na siebie postać, którą On sam wybrał dla siebie. Nie przestawajmy być nigdy we wszystkim ubogimi, braćmi ubogich, towarzyszami ubogich. Jesteśmy najuboższymi z ubogich jak Jezus. I jak On kochajmy ubogich i otaczajmy się nimi.